Sponsorem relacji jest Orlen, główny sponsor reprezentacji Polski w piłce siatkowej.
A więc zaczyna się początek sezonu reprezentacji Polski, początek eliminacji do Mistrzostw Europy i początek pracy trenerskiej Stefana Antiga. A wszystko pod jednym hasłem. Tego nie można przegrać. Przede wszystkim nie można przegrać Mistrzostw Świata, które Polska organizuje w tym roku. Ale na początek nie można przegrać eliminacji do Mistrzostw Europy z raczej niewymagającymi przeciwnikami. Z pięćdziesiątą drugą w światowym rankingu Łotwą kibice nie wyobrażali sobie innego wyniku niż
trzy zero. Też tak obstawiam.
trzy zero dla Polski. Oczywiście, że trzy zero dla Polski.
trzy zero dla Polski. trzy zero.
Nie inaczej twierdzili specjaliści.
Na ten turniej cel to wygrać sześć spotkań z sześciu, które mamy do rozegrania i awansować na Mistrzostwa Europy. To jest początek sezonu, zespół dopiero wchodzi w ten okres ciężkiej pracy przed najważniejszą imprezą sezonu, czyli polskimi Mistrzostwami Świata.
Zawodnicy przyznają, że nie mogli doczekać się pierwszego oficjalnego meczu reprezentacji w tym sezonie.
Zastanawialiśmy się, jak to będzie wyglądało. Każdego na pewno już dopadała mała, yy, mała niecierpliwość i czekaliśmy na pierwszy gwizdek.
A kiedy się doczekali, wprost rzucili się na Łotyszów, rozbijając ich w stosunku trzy do zera. A jednym z najlepszych zawodników na parkiecie okazał się wracający do kadry po trzech sezonach przerwy Mariusz Wlazły, który zdobył szesnaście punktów, najwięcej w polskim zespole. Choć Wlazły nie chciał rozmawiać z mediami, chętnie mówił o nim konferencjer i ekspert siatkarski.
Nas jako środowiska siatkarskiego nie stać zwyczajnie na to, żeby ludzie pokroju Mariusza Wlazłego o takich umiejętnościach nie grali w kadrze z różnych powodów. Najpiękniejszy widok, jaki zobaczyłem w miesiącu maju, to był Mariusz Wlazły w koszulce reprezentacji Polski z biało-czerwoną flagą. Ja jestem przekonany, że my będziemy z niego czerpać garściami w tym roku.
To dopiero początek sezonu i sami zawodnicy przyznają, że polska maszyna nie pracuje jeszcze na sto procent swoich możliwości.
Zgranie jest na poziomie dwudziestu procent tego, co powinno być i, i przez jakiś czas na pewno tak będzie. Przetrenowaliśmy raptem pięć treningów razem.
Jeszcze dużo pracy przed nami i na pewno dużo, dużo jeszcze potrzebujemy zgrania. Jeszcze tego na pewno, bo trenujemy zaledwie no, niecałe dwa tygodnie.
Ale jak na początek było naprawdę dobrze.
Nasze mocne strony dzisiaj blok, obrona dość dobrze funkcjonowały. Resztę możemy podciągnąć.
Kolejny mecz z Macedonią Polacy zagrają w sobotę o godzinie osiemnastej. Z Wrocławia Marcin Wyrwał, Onet.
Sponsorem relacji był Orlen, główny sponsor reprezentacji Polski w piłce siatkowej.